Chrystus zmartwychwstał, alleluja. Dzisiaj z góry Podbrdo chcę się pomodlić z wami za siebie, za przyjaciół i za wszystkich tych, którzy nie poznali jeszcze Bożej miłości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Odejdę troszeczkę z tego miejsca, bo tutaj niektórzy się jeszcze modlą, żeby nie przeszkadzać. Dzisiaj z tego miejsca chcę wam powiedzieć troszeczkę o tym, jak zrodziła się taka idea tych katechez, które do was prowadzę, tych filmików, które zamieszczam gdzieś w okolicach godziny dziewiątej. Otóż, kiedy jeszcze byłem studentem, byliśmy kiedyś na koloniach i zaprzyjaźniłem się tam ze Sławkiem i Anią. I tak nam było ze sobą dobrze, że kiedyśmy się rozjeżdżali, to postanowiliśmy, że będziemy się za siebie wzajemnie modlić o godzinie dwudziestej pierwszej wieczorem. I tak zacząłem modlić się za Sławka i Anię, ale z czasem przychodzili nowi ludzie w moim życiu i też rozstawaliśmy się, nie wiedzieliśmy, czy się jeszcze w ogóle tutaj na tym świecie spotkamy. I wtedy zacząłem ich dołączać do tej mojej modlitwy i też proponować tę modlitwę, aby modlić się o godzinie dwudziestej pierwszej, jak kto chce i jak długo chce. I tak modliłem się o zdrowie, o szczęście, o pomyślność, o to, co zazwyczaj się życzy w życzeniach imieninowych czy urodzinowych. Ale po pewnym czasie zdałem sobie sprawę, że to nie wszystko. Jakieś dziesięć lat temu Pan Bóg jakby odkrył mi to, że nie modlisz się o to, co jest największe. A co jest największe? Największe jest to, żebyśmy się spotkali kiedyś w niebie, żebyśmy poszli do nieba. Tutaj na ziemi nie wiadomo, czy się jeszcze kiedykolwiek spotkamy i czy to, a nasze życie będzie takie, jak będzie. Będą i cierpienia, będą i trudności. Natomiast najważniejsze jest to, żebyśmy się kiedyś dostali do nieba, żebyśmy się radowali niebem. I tak modliłem się o niebo dla przyjaciół, a potem stwierdziłem, że to za mało, że trzeba się jeszcze też, trzeba też pamiętać o nieprzyjaciołach, o tych, którzy teraz są wrogo do, do mnie, do nas nastawieni, abyśmy oni się nawrócili, aby był pokój, abyśmy się wszyscy spotkali kiedyś w niebie. I tak też Was zapraszam do tej modlitwy każdego wieczoru o godzinie dwudziestej pierwszej. Dlaczego? To jest ważne pytanie. Dlaczego ja to robię? Dlaczego Jezus przyszedł na ziemię? Dlatego, aby nas zbawić. I kiedy na ostatniej wieczerzy mówił swoim uczniom: w domu Ojca mojego jest mieszkań wiele. Nie lękajcie. Idę przygotować wam miejsce. Patrzcie, Jezus przyszedł po to, abyśmy poszli do nieba. To jest cel przyjścia Jezusa tutaj na ziemię, abyśmy odzyskali raj, który straciliśmy, stracili nasi rodzice przez grzech. Jezus nam otwiera na nowo raj, zaprasza nas do raju, do nieba. I Maryja, kiedy przychodzi tutaj, czy to w Medjugorje, czy w Fatimie, to pierwszym jej celem nie jest zapewnienie nam szczęścia tutaj na ziemi, ale to, żebyśmy, idąc przez tę ziemię, doszli do nieba. Żebyśmy byli tam, gdzie ona teraz jest. Ona wie, co to znaczy niebo, bo już go ogląda. I przychodzi do nas, do swoich dzieci, aby nas do tego nieba zachęcić, aby nas przestrzec przed niebezpieczeństwem utraty nieba. Maria wie dlaczego. Dlaczego przyjęła macierzyństwo, Boże macierzyństwo? Dlatego, że chciała służyć Panu. Niech mi się stanie według słowa Twego, bo chciała być cała zjednoczona z wolą Bożą. Dlaczego służyła? Bo wiedziała, że pokora jest najlepszą drogą do nieba. Bo tak też postępował jej Syn, Jezus Chrystus. Pokorny, cichy i pokorny. Dlaczego stanęła pod krzyżem? Bo kochała i wiedziała, że cierpienie jest ceną naszego zbawienia. Dlatego też współcierpiała z Jezusem.
Ona wie, dlaczego trzeba się modlić, dlaczego trzeba pościć, cierpieć, bo to jest cena nieba. Dlaczego ja to robię? Wy możecie zapytać, dlaczego ja do was mówię? Mogę to robić dla kariery, dla sławy, dla pieniędzy. Ja staram się i chcę to robić dlatego, żebyśmy się wszyscy spotkali w niebie. Nasze motywacje często nie są czyste, ale powinniśmy dążyć do tego, aby były takie, jak są motywacje Maryi. Czyli wszystko oddać w jej ręce, zjednoczyć się z jej pragnieniami, z jej marzeniami, z jej intencjami i nie czynić już dla siebie, ale czynić wszystko dla niej, dla Jezusa, dla Boga. Często popełniamy taki błąd, że innym ludziom, dzieciom, yy, sąsiadom, tych, których spotkamy, mówimy, jak ma to robić, gdzie ma to robić, ile razy ma to robić. Yy, natomiast nie mówimy, dlaczego ma to robić. Dlaczego mam się modlić? Dlaczego mam chodzić do kościoła? Dlaczego? Dlatego, że taka jest droga do nieba. Że to, to, to są tylko takie elementy, które nam pomagają w tej drodze. Natomiast najważniejsze jest to, żeby wypełnić wolę Bożą i być tam, gdzie Bóg nam przygotował, w domu Ojca. Tak jak Jan Paweł drugi mówił, pozwólcie mi już odejść do domu Ojca. On wiedział, dokąd idzie, gdzie chce iść. I wiedział też, gdzie prowadzi tych, którzy za nim poszli. Ja teraz też chcę was pobłogosławić i prosić dla nas w tym czasie. Jutro jest czterdzieści dni od dnia zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, od Paschy. I za dziesięć dni będziemy przeżywać zesłanie Ducha Świętego. I chcę prosić dla was, dla mnie o większe dary. Tak jak Jezus powiedział, proście o większe dary. Proście o Ducha Świętego, który was wszystkiego nauczy. I o łaskę nieba, i o Ducha Świętego. Teraz dla was proszę z tego miejsca. Dla tych, których spotkałem na mojej drodze, za których się modlę, którzy się ze mną modlą, za tych, których spotkam i którzy się będą modlić. Za wszystkich tych, którzy teraz to oglądają. Pan z wami. Niech was strzeże i do nieba prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.